Halo, halo, witam na kolejnych przygodach rolnika na mapce Skrzyszów. Nowy dzień, nowe przygody dzisiaj. Zacznę od, jak zwykle, otwarcia sklepów i podejdę do kurek, do kur, zobaczę, jak tam im się układa. Pewnie potrzebują jakiegoś jedzenia. Tutaj mogę też dorzucić troszkę jajek, miodu. Nie wiem, czemu jajka mi, albo o kurach rozmawiałem, może dlatego. No ale nie rzucam ci tym. No co jest? Tamten drugi sklep jest pełny, zakładam, bo tam zostawiłem parę skrzynek wcześniej. Tutaj jeszcze jeden mogę dorzucić, a ten drugi sklep jest pełny. Czyli tutaj jeszcze mogę, no, dorzucę to i może jedną położę przy sklepie, żeby się automatycznie doładowało. I idę do kurek, się przejdę, zobaczę, co tam słychać. No i co, jak zwykle tak, nie mam w kontraktach nie ma tych pól z soją do skoszenia ciągle, niestety. Może więc, no jak zwykle tam na tych polach, których zasiałem zboże, mam, chwasty są do ogarnięcia. I może trochę przy pszczołach dzisiaj też popracuję, bo jest już tam jest dużo pełnych, gotowych do wykorzystania tych honeycombów. Jak tam wygląda sprawa z jajkami? Chyba ile? Dwa? Dwa pudełka to niewiele. Jedno ma 100%, a drugie ma 20%, nieważne. Malutko, malutko, malutko.
Ale to nie jest problem. Problem jest tego rodzaju, że prędzej czy później zabraknie mi żywności dla tych kur. I to jest większy problem. Trzeba będzie chyba jednak kupić trochę pszenicy jakiejś tam. Dobra, mam nadzieję, że to wystarczyło, żeby miały trochę czyściej. Dobra, kury na dzisiaj ogarnięte. Jadę do drugiego sklepu zobaczyć, jak to tam wygląda sytuacja. Czy mają jeszcze dodatkowe słoiki, czy już im się skończyły. No jutro trzeba będzie dowieźć, podejrzewam, kolejnego dnia.
Jak wygląda sytuacja w szklarniach? A, jest dobrze. Tak naprawdę to mógłbym sobie dzisiaj zrobić wolne, mi się wydaje zupełnie, szczerze mówiąc. Bo aż tak dużo się nie dzieje. Słoików mam sporo. Dobra, trochę po prostu sobie przy pszczołach i zobaczę z wami za chwilkę. No więc wróciłem już, trochę popracowałem przy pszczołach, dzięki, bo już jest 11:20. Jadę tylko do tamtego sklepu doładować trochę miodu. I dzisiaj nie będę pracował ani na polach, ani nie będę robił innych rzeczy. Wystarczy to, co zrobiłem przy pszczołach i sobie dzisiaj odpocznę. Także będzie krótki dzień. Czy to tak zadziała? Nie, nie zadziała. Chciałem przecwaniakować. Muszę je po prostu pozdejmować.
No dobra, słuchajcie, zobaczę się. A, podjadę, może kupię parę słoików sobie w sumie. Dobra, a ja zobaczę, kupię parę słoików, pojadę na gospodarkę, tam odłożę i dzisiaj sobie zrobię wolne. Zobaczę się z wami w kolejnym dniu. Także do zobaczenia kolejnego dnia. No i witam kolejnego dnia. Już byłem otworzyć sklepy. Muszę podjechać do kur znowu, doładować im tam jedzenia. Niestety kontraktów ze zbierania soi nie było w ogóle. Teraz dzisiaj wszedłem, patrzę, już są po prostu pola zebrane. Więc no będę musiał sobie radzić, jak będę mógł. Czyli prawdopodobnie po prostu będę musiał dokupić jedzenie dla kur. Bo no to co mam na pewno im nie wystarczy. Podejdę im, posprzątam znowu. Doładuję im jedzenia. Jak tam z jajkami wyglądamy, stoimy. Marnie.
Bardzo marnie, jakoś nie idzie ten biznes tak, jakbym sobie życzył, naprawdę. No ale trudno, nie zawsze tak jest. Z drugiej strony, no coś tam się dzieje zawsze też, więc też jakoś dramatu nie ma. Coś się ślizga tak ten. No kurki, kurczę, potrzebuję więcej tych jajek, słuchajcie, naprawdę. Nie chcę tutaj presji wywierać na nikim, ale... Po ile jajka w ogóle chodzą teraz na rynku? 6,5 tysiąca. Spoko, chyba spoko. No, trudno. A ja muszę dosypać nawozu, dolać wody do szklarni oraz pojadę zająć się chwastami na polach. Dzisiaj już muszę, bo nie chcę, żeby się za chwasty, że tak powiem, zadomowiły, bo wtedy będę musiał użyć herbicydu, a tego bym nie chciał. Ile ja potrzebuję tutaj doładować? Bo chyba ze 3000 wchodziło, 4, 8, ach, może 12 tysięcy, 15 tysięcy. Tak, tylko do tej przyczepy.
Dobra, 15 tysięcy muszę tak gdzieś doładuję. Zobaczę się z wami, jak to już zrobię. No więc słuchajcie, mam mały problem, bo mam tylko 7 tysięcy. Tylko 7 tysięcy <laughs> nawozu mi zostało. I dupa chlub. Także będę musiał jechać chyba doładować. Może po prostu poproszę, żeby mi całą przyczepę doładowali w sklepie i tyle. Zamiast tak samemu te palety przesypywać, te worki. I tak już teraz nie będę używał nawozów, to znaczy tej przyczepy w zimę nie będę używał do zboża. Więc mogę równie dobrze tam po prostu wsypać dużo nawozu. Tak, no dobra, muszę pojechać, słuchajcie, do sklepu. Doładować tą przyczepę nawozem. I dopiero pojadę, dosypę tego nawozu do pozostałych dwóch drzew owocowych. No i z wodą tam będę musiał pojechać. I co jeszcze? A, no i te chwasty nieszczęśliwe. Nieszczęsne chwasty. No tu już 12. No zobaczymy, ciekawe jak zboża wyglądają na polach.
Dobra, słuchajcie, idę ogarnąć nawóz i zobaczę się z wami, jak będę doładowywał drzewa. No jestem już w drodze do, żeby dosypać nawozu do drzew. Nawozu, obornika. Mam pełną prawie przyczepę, 88%. Także to mi powinno wystarczyć na 2 dni, myślę. Staram się już nie kupować za dużo, żebym za dużo nie kupił tego, bo mówię, no mam nadzieję, że staram się jak najszybciej. Mam możliwość, żeby się przenieść w nowe miejsce, ciekawe miejsce. Jest nowa możliwość nowego biznesu. No i bardzo chciałbym, już nie mogę się doczekać, jak będę miał możliwość, żeby spróbować tej nowej sytuacji. Natomiast no chciałbym jeszcze zebrać tutaj te plony. Bo w te kury to już chyba nie za bardzo wierzę, szczerze mówiąc. To miał być dobry sposób, żeby szybko się dorobić, ale chyba jakoś nie bardzo się to sprawdza. Troszkę to też źle zorganizowałem, zwłaszcza z jedzeniem. No jak to tutaj wygląda? Szału nie ma.
Dobra, teraz jeszcze słuchajcie, doładuję wodę i podjadę na pola powyrywać chwasty. Jestem w drodze, słuchajcie, na pola, żeby tam chwasty ogarnąć, ale tutaj jeszcze coś przykuło moją uwagę. A mianowicie to są bodajże, tego wcześniej nie widziałem, bo to jest bodajże chmiel. Chyba z tego co kojarzę. Ktoś będzie tutaj warzył piwko. Intrygujące. Anyway. Jakieś gospodarstwo, nie wiem, tutaj podejrzanie, tutaj chmiel, tu stara taka obora. Coś tutaj mi się wydaje, że bez banderoli coś tutaj się dzieje, wyprawia. Nic to. Wow, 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 wow. Uuu, afera. No i mandacik pójdzie 500. Gdzie tam 500? No 500 euro, bo to w euro jest, no tak. Bo to moja wina, powinienem go przepuścić, w sensie za daleko wyjechałem po prostu. No nic to. Czyli tak, muszę powyrywać trochę chwastów. No i kolejny dzień będzie. Także teraz takie monotonne są te dni, te prace są dosyć powtarzalne. A pojadę sobie na górę, to będę z górki zjeżdżał, trochę mu łatwiej dla ciągnika jest, tak się nie poci biedaczysko, jak musi pod górę podjeżdżać, jednocześnie wyrywając chwasty. No tutaj co jest, coś się zepsuło? Wow, wow. Coś tutaj się zepsuło.
No nic, to zobaczę. Może muszę do warsztatu podjechać. Znaczy może, na pewno. Dobra. Nie będę zanudzał. Wiadomo, co robię. To już też będzie na dzisiaj ostatnia praca do wykonania tak naprawdę. I później jadę sobie już do domku odpocząć. Spróbuję, mówię, jeszcze może w warsztacie ogarnąć, co to się z tym chwastownikiem wyprawia. Gdzie to co było? Coś tutaj. Gdzie te chwasty taki duży? Tutaj. Taka duża ilość. Dobra, nie mogę, kurde, widzicie, nie mogę się pożegnać z wami. No ale nic to. Do zobaczenia. Bardzo dziękuję za oglądanie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.